Cześć, z tej strony Maciek z Cashbacklove. W tym filmie pokażę Ci, jak prawidłowo skorzystać z oferty Avans. W wyszukiwarce wpisz Avans i następnie szukaj. Teraz przejdź w szczegóły. Kupując w sklepie Avans dowolną rzecz, otrzymasz od nas cashback w wysokości 18 zł. Nie zapomnij, aby po zrobieniu zakupów wrócić na stronę cashbacklove i przesłać potwierdzenie, załączając zrzut ekranu z potwierdzeniem płatności oraz zrzut ekranu z potwierdzeniem zakupów ze sklepu. Pamiętaj również, że z oferty Avans możesz skorzystać tylko jeden raz, a Twój cashback zostanie zaakceptowany do 63 dni od momentu przesłania potwierdzenia. Jeżeli wszystko jest dla Ciebie zrozumiałe, naciśnij przycisk Przejdź do sklepu. Upewnij się, czy Twój adblock jest wyłączony oraz pamiętaj, aby podczas robienia zakupów nie odwiedzać innych stron internetowych w tym samym oknie. Jesteś na stronie Avans. Teraz wybierz interesujący Cię produkt i dodaj go do koszyka. Następnie wybierz sposób dostawy oraz metodę płatności i zapłać za swoje zakupy. Po dokonaniu zakupów na Twój adres mailowy zostanie wysłane potwierdzenie płatności oraz potwierdzenie zakupów ze sklepu. Przejdź na swojego maila i zrób zrzut ekranu obydwu wiadomości. Na koniec wróć na stronę cashbacklove i naciśnij przycisk Prześlij potwierdzenie, załączając obydwa zrzuty ekranu z potwierdzeniem płatności oraz z potwierdzeniem zakupów ze sklepu. Twój cashback został zlecony do realizacji. Pamiętaj, że jego weryfikacja potrwa do 63 dni. Zapraszam Cię również do skorzystania z naszych innych ofert, dzięki którym zarobisz jeszcze więcej. Linki do nich znajdziesz w opisie filmu.